Ten Jerzyniew. Odyseusze.
Odcinek pierwszy.
Rok 88. Czy to pański był ten rok, czy nie pański, no tego psia mać, to i ja nawet nie wiem. Ani mój sąsiad Zdzicho, będący przecież niezłym herbatnikiem, też tego nie wie, jaki on był ten rok. Jednak w tym właśnie roku zapadła bardzo ważna i życiowa decyzja. Skoro tysiące rodaków nawiewało na zachód z myślą dostania się za ocean, aby rozpocząć tam nowe życie, to no zarówno ja, jak i mój szwagier postanowiliśmy i my tego miodu spróbować. Zbynek, no niby on szwagier, a dlaczego niby? No bo tak, aby wiadomo, czy on to jest szwagier, skoro siostry ciotecznej, a nie rodzonej, to on jest facet. No cholera wie. Niechaj jednak będzie, że szwagrem to on jest. Tym bardziej, że jegomość równie stuknięty jest jak i ja. No a i osobnik wesoły i co ważne, to nie odmawiający garnucha. Czyli bądź co bądź, to w 100% Słowianin z niego jest. Chociaż wzrostu i postury, to on coś jakby delikatnie mówiąc, to nie za bardzo był i jest. Jednak widziałem go parę razy w akcji. No i przypierdolić to potrafił, o wiele większym od siebie. Cała ta decyzja spowodowana była tym, iż mój kumpel Wiesiu to od pół roku w słonecznej Grecji w charakterze emigranta już należycie robił. Elwirka, jego żona, wiadomości na bieżąco nam przekazywała co i jak, a i z Wiesiem rozmowy telefoniczne za jej pośrednictwem prowadzone były. Wiesiu po prostu wykupił wycieczkę do Grecji, no i z tej wycieczki to już do tego miodu w naszym kraju nie powrócił, a w Grecji sobie pozostał. Według zapewnień Wiesia to i nam zwijać się trzeba, a i on robotę, jak i jakieś lokum, to tam dla nas znajdzie. Zarówno ja, jak i Zbynek rozmowy bilateralne z naszymi żonkami przeprowadziliśmy, no i plan zaczął być opracowywany. Jak to i w przypadku Wiesia, tak i my postanowiliśmy ruszyć podobną drogą, co i on, czyli a wykupić najtańszą z wycieczek do Grecji, no i niby to w ramach tych krajoznawczo-turystycznych wojaży wyfrunąć z tego kraju. No co by tam nie mówić, to pod koniec lat 80. taka wyprawa mogła się odbyć tylko przez biuro podróży. A taka wycieczka to proszę jakogo, to do tanich nie należała. No i trzeba było mocno dyńką kręcić, a i kasiorę załatwiać gdzie się tylko da, aby w taką podróż wyruszyć.
I to nie były kurwa tanie rzeczy w tamtych czasach, no nie były. A poza tym i paszportów to i nikt w chałupie wtedy nie miał. Zaliczka na wycieczkę wpłacona i można było przystąpić do próby otrzymania paszportu. No jakoś tak to się bez problemów udało. Dobrze, że człowiek był kilka lat po armii, to jechać na tak zwany zachód pozwolili. Bo jak ktoś nie wie, to wtedy tamtejsza władza mocno obawiała się wycieku tajemnic wojennych poza granice naszego kraju. No i świeżo takich po odbyciu służby wojskowej to z kraju nie za bardzo wypuszczali. Bilety lotniczo zakupione zostały i kierując się radą Wieśka, były one bez terminu powrotu, czyli ważny rok. Jakby coś, nie daj Bóg, wyszło złego w przyszłości. Po miesiącu paszporty otrzymaliśmy i to nie byle jakie paszporty. Bo jak ktoś nie wie, to były wtedy dwa rodzaje paszportów. Jeden obowiązujący tylko w tak zwanych krajach socjalistycznych oraz drugi, marzenie wielu Polaków, paszport, na którym było nawet po rosyjsku napisane Wsie strany mira, czyli tak po naszemu na wszystkie kraje świata ważny on był. I takowe właśnie paszporty otrzymaliśmy. Radość w domach to była taka, jakbyśmy kurwa trafili w totolotka. Cała familia je oglądała i macała z wielkim pietyzmem i rumieńcami na ryju, mlaskając z zachwytu i spożywając wesoło trunki należyte. Droga na zachód stawała się pomalutku otworem. Gdzie się tylko dało, kombinowało się kasiorę, aby opłacić wycieczkę i przelot. No i pozostawało tylko jeszcze wykombinować po $150 na łepetynę jako suma wymagana na granicy podczas takiego wyjazdu. No i z tymi dolarami to był największy problem. Człowiek wtedy zarabiał tyle w robocie, że była to równowartość kilku miesięcy pracy. Parcie jednak było tak silne, że musowo było tych zielonych banknotów trochę zgromadzić. Przygotowania jednak były bardzo intensywnie prowadzone. Paszporty trafiły do biura podróży, które to zajęło się załatwianiem wizy do Grecji. No i nadszedł ten dzień, gdy paszporty z wizami były, bilety lotnicze też były i tylko należało się do tej całej wyprawy szykować. No i te pierdolone banknoty z Waszyngtonem gromadzić. Co by nas na Okęciu mundurowe z tej całej lotniczej granicy, to na kopach w dupę nie pognali w piździec, a i ponoć i Grecy też to sprawdzać mogli. A w chałupach źródło z kasiorą już prawie wyschło. Ale co tam, my nie damy rady?
Wycieczka miała być tygodniowa i połączona z jakimś tam zwiedzaniem Olimpu, czyli takiej kurwa niby to greckiej Jasnej Góry. W zasadzie to mogliśmy i tam jechać na ten cały Olimp. I gdzie tam jeszcze? Wszak przecież w ramach tej wycieczki opłacony był i wikt, i opierunek, ale... No co my będziemy po jakichś tam kurwa górach łazić, jak Wiesiek z robotą na nas czeka, a w planach emigracja. A srać na te wszystkie tam Olimpy czy inne kamienne barachło. W międzyczasie w lokalu kategorii piątej spotkaliśmy ze Zbyńkiem i Marka, mojego kumpla, któremu to opowiedzieliśmy o naszych planach i nieodległym już wylocie z PRL-u. Snując marzenia o dobrobycie, jaki to nas czeka już niedługo, w jakiejś tam kurwa Ameryce, czy innej tam Kanadzie lub powiedzmy w Australii, gdyż no takie kierunki były wtedy do emigracji dostępne. Mareczek oczywiście słuchał nas z rozdziawionym ryjem i wielkimi jak denka kufli od piwa oczyma. Tak się skurwiel nakręcił, że stawiał nam gorzałkę do północy i to razem z konsumpcją oraz wniesioną u babci klozetowej ryczałtem opłatą za korzystanie z kibla w tym dniu do oporu. Gdyby nas właściciel knajpy po północy nie wyjebał na zbity ryj z lokalu, to niewątpliwie siedzielibyśmy tam do rana. Mareczek, no co by nie mówić, był właścicielem firmy budowlanej, która to zajmowała się malowaniem bloków na osiedlach całego powiatu. No i kasiory to trochę ciągnął z tej roboty. A poza tym to dorobił się na tych malunkach nawet i pomarańczowego 20-letniego garbusa, dzięki któremu to wyrywał laski na potęgę. Bo co by nie mówić, w przeciwieństwie do nas, kawalerem on był. Marek znany mi był już jakiś czas, gdyż czasami to sobie człowiek u niego dorabiał w dni wolne, a poza tym ze względu na robotę na wolnym powietrzu i wysokości konkretnej, to czasami Mareczka łapały korzonki, no i wtedy łaził jak kurwa pająk po futrynie, taki był połamany. Przez co też częstym u mnie gościem w chałupie był, gdyż moja pani z racji zawodu to regularnie mu dupę zastrzykami kłuć musiała, aby do stanu użyteczności łobuza doprowadzić. Marek jednak był nie mniej stuknięty jak i my, z tą tylko różnicą, że kasiory, no to on trochę posiadał. Miał dwie siostry, jedna mężatka do tego dzieciata, a druga młodsza, no i matulę. Mieszkali jednak w jednej chałupie. Mareczek jednak miał na poddaszu swoje królestwo, do którego nikt nie miał wstępu oprócz tej młodszej. No i tam udaliśmy się bezpośrednio z lokalu, aby snuć dalsze życiowe plany.
Jako że Jagódka ta młodsza, to u Mareczka darzona była wielką braterską miłością, raz dwa przygotowała zagrychę, to i rozmowy trwały do świtu. Starsza co prawda trochę udarła ryja, no bo i niezbyt Mareczka kochała, a to wszystko bowiem przez totolotka, ale o tym to w swoim czasie, dlatego go nie kochała. No wyciął jej kiedyś numer tak straszny, że wybaczyć mu nie mogła.